W katedrze zamojskiej znajduje się dobudowana kaplica, w której został pochowany Jan Zamoyski. To jest kaplica Zamojskich, pięknie stiukowym sufitem ozdobiona. Tu z lewej strony mamy dwa portrety Tomasza i Jana Zamoyskiego, a na dole przepiękna tablica z czarnego marmuru, pamięć kanclerza i hetmana uwieczniona, pieczęć kanclerska oraz buława, kartusz herbowy rozczytywany lewo-prawo w pionie, z lewej strony po ojcu, czyli po mieczu, a z prawej stronie po kądzieli. A tu z boku symbole związane z walką. A z prawej strony przecudnej urody marmurowy nagrobek Tomasza Ordynata Zamoyskiego, wykonany z marmuru kararyjskiego. No i ten obraz znacie, to, to jest takie odwołanie się do Rafaela Santi z Watykanu. Kojarzycie? A tu przejdziemy. Oczywiście krata ta już jest dziewiętnastowieczna, pokazująca herb. A tu Funda Gratia to dla fundatorów. Tak to w tym kościele pochowano szesnastu ordynatów zamojskich. Pozdrawiam z tego miejsca, który, które świadczy o wielkości Rzeczpospolitej.